O stary, ostatnio byłem bardzo samotny. Może czas znaleźć dziewczynę, ale najpierw... Ale jak w ogóle ją znaleźć?
Oh shit.
Słyszałam, że szukasz dziewczyny.
Ile masz lat?
Osiemnaście.
W porządku.
O tak, będę najlepszą dziewczyną na świecie.
Świetnie się dzisiaj z tobą bawiłem.
Ja też. Dobranoc, Leo.
Cześć mała, brykniesz się ze mną na dyskotekę?
Spadaj, Deklu. Kim była ta kobieta, z którą właśnie rozmawiałeś?
Skąd ona to wie? Jakaś przypadkowa kobieta, która mnie zaczepiła.
Przestań rozmawiać z innymi ludźmi.
Jezu, okej, przepraszam.
Okej, dobranoc.
Tak czy siak, jestem głodny. Zjedzmy coś.
Witaj w Brook Diner. Czym mogę służyć?
Cześć, chciałbym.
Dlaczego rozmawiasz z dziewczyną znowu?
Skąd, do diabła, wiedziałaś?
To bez znaczenia. Liczy się to, że rozmawiasz z kobietami.
Ja tylko zamawiam jedzenie L O L.
Proszę pana.
O przepraszam, co się dzieje?
Spytałam, co chciałbyś zjeść.
Rozumiem, poproszę kanapkę. Jak to zrobiłaś?
To nieistotne. Zdradzasz mnie.
Nie.
Dlaczego zajęło ci to tak długo?
Korki, przepraszam.
Założę się, że bawiłeś się z inną dziewczyną.
No nie.
To dlaczego pachniesz jak dziewczyna?
Nie, po prostu zapomniałem wziąć prysznic.
Czy dziewczyna cię przytuliła? To twoje własne perfumy. Żadnych kłamstw, jesteś kłamcą.
O mój Boże, ona doprowadza mnie do szaleństwa. Czy twój tata jest w domu?
Nie, zmarł wiele lat temu.
Pozdrów go ode mnie.